Cześć, jestem Julianna. Jesteśmy teraz w galerii BWA Wrocław Główny, gdzie prezentujemy wystawę Voices from Ukraine Landscapes, którą można oglądać do 25 stycznia następnego roku. Wystawa została zainicjowana przez galerię Labirynt w Lublinie. Celem tego projektu jest pokazanie tematu wojny na Ukrainie z trochę szerszej perspektywy. W projekcie brała też udział galeria w Zielonej Górze, gdzie tematem przewodnim tej wystawy były granice. Tutaj z kolei my zastanawiamy się nad krajobrazem, czyli nad tym, jak wojna wpływa na środowisko, na naturę, co rośliny na to. I artyści trochę też używają tego krajobrazu do przekazywania właśnie swoich emocji, ale też jednocześnie wchodzą w rolę takich tak naprawdę dokumentalistów, którzy pokazują krajobraz, który znika. Trochę jest stale zawłaszczany. Próbują też uchwycić rośliny, do których tracą dostęp. Praca, którą teraz widzimy, jest autorstwa Jarema Malaszuk i Romana Kimei. Tytuł brzmi Widok tymczasowo okupowanego lewego brzegu w okręgu chersońskim. Jest to film nagrany z wybitego okna w bibliotece w Chersoniu i obraz przedstawia Oleszki, które obecnie są okupowane przez Rosjan. Więc jest to troszeczkę takie też nawiązanie właśnie do tej wystawy, która odbywała się w Zielonej Górze, ponieważ tutaj trochę zastanawiamy się właśnie znów nad tym konceptem przesuwającej się granicy. Z drugiej strony też kuratorzy zdecydowali się na pozostawienie z lewej strony okna, które przedstawia widok na Wrocław, co może trochę stanowić taki kontrast dla tej pracy, jakieś takie też uzupełnienie. Teraz chodzimy właśnie do drugiej sali. Tutaj myślę, że taką bardzo interesującą pracą dla widzów może być porost, który możemy oglądać z poziomu tego mikroskopu. Z lewej strony możemy też obejrzeć film, na którym znajdują się też inne porosty z pustyni Oleszkowskiej, o której mówiliśmy też tak naprawdę w przypadku właśnie tej pracy, która została nagrana z tego wybitego okna biblioteki. Tam właśnie też były Oleszki. Artystką jest Daryna Mamajsur.
W pierwszej części wystawy tytułem pracy jest Prawdziwe Morze Kateryny Pokory. Mamy tutaj trochę taką grę światłem, które jest rzucane na słoik z wodą, w którym znajduje się kasztan wodny. Obraz, który powstaje właśnie po rzuceniu tego światła na ten słoik, ma odwzorowywać sztuczny zbiornik wodny, który jest widoczny na tym zdjęciu. Tutaj mamy pracę Aleftiny Kakidze i widzimy tutaj przypadki różnych roślin inwazyjnych, nawłoć, trojeść amerykańską i barszcz Sosnowskiego. Co ciekawe, wszystkie te rośliny zachowują się zupełnie inaczej, kiedy w swoim naturalnym środowisku występują, dlatego że tam często są one gatunkami zagrożonymi, a z kolei kiedy się je wyjmie z ich ekosystemu, brakuje jednego takiego zawsze ogniwa, który w jakiś sposób tą roślinę osłabia, przez co ta roślina trochę się staje trudna do opanowania, rośnie do niewyobrażalnych rozmiarów, jej korzenie są ogromne, zabiera słońce, ale też różne substancje odżywcze właśnie z ziemi innym roślinom, które naturalnie w tym miejscu występują. Ten temat tych roślin inwazyjnych jest trochę taką metaforą dla inwazji, której dokonuje człowiek. Szczególnie, że też te rośliny nie biorą się tam znikąd. Zostały one po prostu tam sprowadzone tak naprawdę przez człowieka.